Oglądają Państwo główne wydanie wiadomości, o to co jeszcze przed nami w programie. Kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta zafascynowany nauką żydowskiego filozofa.
Do dusza to jest raczej odwrotnie.
To jest.
To my jesteśmy w duszy, a nie dusza w nas.
Mhm. Czyli nie mamy duszy?
Dusza? Nie, dusza ma nas. Niech pani sobie wyobrazi, że pani jest na kartce papieru, prawda? I pani sobie w kartce papieru się, się porusza, nie?
Mhm.
Jak pani zobaczy przekrój przez kartkę papieru, tak? Jeżeli pan, pani, pani zobaczy przekrój, ja wiem, rakiety, to jak, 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 jak ona by przetrwała przez, przez płaszczyznę, to pani zobaczy punkt, potem kółko, potem coraz większe kółko, coraz większe kółko, potem, potem mniejsze kółko, prawda, na końcu tak, takie jak się nie?
Mhm.
No i my przechodzimy przez świat, nasza dusza przechodzi przez świat i my jesteśmy tylko przekrojem, przekrojem naszej duszy. To, co, to, to czym pani jest teraz i czym pani będzie za dwie godziny, to jest po prostu, będzie pani, będzie pani w innej płaszczyźnie, będzie pani już któregoś dnia zniknie pani z tego świata. Przejdzie, cała, cała pani przejdzie przez ten czwarty, bo to jest czwarty wymiar, tutaj pani ma, ma w trzecim wymiarze, nie? Pani przejdzie przez czwarty wymiar w całości.